Jesteśmy na placu <clears throat> przed Bazyliką Leśniańską. Uroczystość zakończenia czy pożegnania absolwentów w Bazylice Leśniańskiej została zakończona. Teraz na prośbę naszych rodziców i absolwentów poświęcenie maszyn rolniczych, ciągników i pojazdów, którymi młodzież się przemieszcza. To już trzeci rok z rzędu. Trzy lata temu młodzież to zainicjowała. Wydaje nam się to bardzo fajnym pomysłem i kultywujemy. Jak co roku wypuszczamy najlepszą, najwspanialszą młodzież, ta również jedna klasa męska, druga damska. Bardzo fajni, wspaniali uczniowie. Łącznie żegnamy dwudziestu dziewięciu absolwentów technikum w zawodzie technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki i czternastu w zawodzie żywienie i usługi gastronomiczne. Duża grupa młodzieży z technik, w zawodzie technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki już prowadzi własną działalność rolniczą. Natomiast młodzież z żywienia i usług gastronomicznych głównie podejmie zatrudnienie w hotelach i restauracjach. W tym roku to nie jest aż tak dużo, w przyszłym roku będzie ich jeszcze więcej, za dwa lata jeszcze więcej. To jest właśnie pierwszy rok, kiedy absolwenci szkół podstawowych kończą również kształcenie w naszym, na naszym etapie. Baza szkoły została w znaczący sposób doposażona. Młodzież nie tylko zdobywała wiedzę z zakresu podstawy programowej, ale umożliwiliśmy im również udział w różnorodnych kursach, które pomogą im czy ułatwią funkcjonowanie w dalsze, na dalszej ścieżce zawodowej czy w dalszym życiu. Kurs odnawialne źródła energii, na przykład mechanizacji rolnictwa, czy barmański, karwingowy w żywieniu. Wszystkim uczniom kończącym naszą szkołę życzymy tylko prostych dróg, udanych wyborów, tak jak udanym wyborem był wybór naszej szkoły. Mam nadzieję, że będą dokonywać równie dobrych wyborów w swoim dalszym życiu.